Więc okej, jeśli chodzi tutaj o dostarczanie siana, no to weźmy sobie taką ładowarkę, no i możemy na przykład kupić kostki siana, albo możemy zrobić swoje własne siano. Ja akurat tu kupiłem w sklepie, więc weźmiemy sobie tą kostkę siana, dostarczymy. No i to siano dostarczamy oczywiście w tym miejscu, gdzie mamy tą ikonkę. Tutaj sobie to położymy, tą kostkę. No i to automatycznie już te konie się nakarmią. Teraz weźmiemy jeszcze, przywieziemy tą kostkę słomy i za chwilę przywieziemy jeszcze owies. No i słomę tak samo jak siano albo owies dostarczamy w tym miejscu, więc sobie tutaj to rozładujemy. Ono, jak widzieliście, już tutaj nam się pościeliła słoma w tej zagrodzie. A właściwie to w tym budynku, no bo w zagrodzie nie ma słomy, tylko w tym budynku nawet jeszcze trochę zostało. Tutaj w tej kostce. No to mamy ładnie pościelone. Więc okej, teraz jeszcze przywieziemy owies. No i owies oczywiście można albo samodzielnie zebrać na polu, albo możemy go kupić w sklepie w takich specjalnych workach. No i albo możemy to przywieźć za pomocą ładowarki, albo możemy sobie to w ten sposób tutaj załadować na przyczepę, podjeżdżając i tutaj klikając odpowiedni przycisk, żeby to uzupełnić. Oczywiście wysypujemy to w tym miejscu. Nie wiem, czy tutaj ta kostka nie będzie przeszkadzać, ale nie, widzę, że tutaj mamy dość duże tutaj pole, gdzie możemy to wysypać.